Witajcie, dziś inna sceneria, bo sceneria salonowa. A dlaczego salonowa? Bo niekiedy często bywa tak, że na pewno również u Was w domach odbywają się różne imprezy. Czasem lubimy sobie również pograć ze znajomymi i co w takim przypadku, kiedy no mamy jednego pada, no i niestety nie możemy pograć wspólnie w jakieś gry. Otóż w tym przypadku mamy rozwiązanie, a mianowicie gry PlayLink. I uwaga, zapraszam dzisiaj swojego specjalistę od gier takich właśnie, czyli mojego kurczaka. To jest kurczak. Kurczaku, co ty mi przynosisz dziś? Pokaż.
Przyniosłam dwie gry.
A mianowicie jest to Szymparty i Frantic. Ale to nie jest jedyna, że tak powiem, pozycje, które możecie znaleźć. Bo prócz Szymparty, Frantika mieliśmy do czynienia jeszcze z czymś takim jak Wiedza to potęga w dwóch wariantach i jeszcze co było?
Ukryty plan i To jesteś ty.
O ukrytym planie to nawet zapomniałem, więc teraz usiądźcie wygodnie, a my po kolei opowiem Wam, o co tu chodzi, z czym to się je i jak to możliwe, że nie potrzebujecie padów do tego, by w te gry pograć. Pierwszym tytułem, który poruszymy, jest gra To jesteś ty i w zasadzie to chyba była pierwsza gra, w którą w ogóle mieliśmy styczność z tych gier.
Też mi się tak wydaje, bo ona się chyba pojawiła na PlayStation Plus, tak mi się wydaje.
Tak, ona była dodawana do PlayStation Plusa swojego czasu i tam pierwszy raz mieliśmy z tym styczność.
Mhm.
I dlaczego w ogóle to jest coś innego i ten wstęp o tym padzie, że go wcale nie potrzebujemy? Ponieważ przy tych grach, które właśnie będziemy omawiać, nie potrzebujemy pada, a wszystko robimy za pomocą swoich smartfonów, za pomocą tego, że ściągniemy tam aplikację.
Ja lubię bardzo tą grę i w ogóle lubię taki schemat gier.
Mhm.
Uważam, że jest ich stanowczo za mało.
No, to na pewno.
Jeżeli chodzi o tą grę, no to na pewno jest fajna pod względem tego, że możemy się fajniej i lepiej poznać. W grze chodzi o to, że są zadawane pytania i wybieramy, którego uczestnika podejrzewamy, że coś by tam zrobił.
No tak, bo w zasadzie w tej grze przede wszystkim chodzi o to, byśmy, tak jak Kurczak wspomina, bardziej poznawali siebie za pomocą tutaj pytań, które pojawiają się w grze. Te pytania są generowane losowo i na kilka sesji, no nie wiem ile my przegraliśmy, może z 10, może trochę więcej. Ty często ze znajomymi grałaś,
Tak, ale ja już widzę, że mi się czasami schematy powtarzają.
tak?
Już zdążyłam zauważyć, że niekiedy, bo tam jest generalnie pewnego rodzaju sceneria, tak?
Mhm.
I jeżeli uczestnik trafi do... Znaczy sceneria wybierana jest losowo, ale zdarza się, że właśnie jak trafimy po raz kolejny na tą samą scenerię, no to może się pytanie w jakiś tam sposób powtórzyć. Aczkolwiek, jeżeli gramy z innymi osobami, to nie jest to żadnego rodzaju przeszkodą.
Mhm. Znaczy, no na pewno jeśli gramy w tym samym towarzystwie kilka razy, to może już po prostu no, ta gra nie zachwycać i nie zaskakiwać nowymi rzeczami. Ciężko mi powiedzieć, jak bardzo zachwyciła mnie ta gra, bo...
Znaczy nie bardzo.
No tak, ciebie bardzo, właśnie, ciebie bardzo, a ja tak nie do końca.
<laughs>
Z tych wszystkich gier, które miałem do czynienia, to jesteś ty nie będzie moim faworytem, ale na pewno...
Znaczy moim faworytem też na pewno nie jest To jesteś ty, ale naprawdę uważam, że jest to gra, na którą warto poświęcić czas, kiedy się spotykamy ze znajomymi.
Mhm.
Z tego co kojarzę, To jesteś ty jest na 6 osób. Możemy.
Tak, zdecydowanie pamiętam, że tam była największa liczba osób razem z Wiedzą to Potęgą.
Mhm.
No i cóż, tym miłym akcentem przejdziemy do kolejnego tytułu.
Aha! Witajcie w turnieju Wiedza.
Skoro już wspomnieliśmy przy To jesteś ty o Wiedza to Potęga, to pozostaje nam tylko i wyłącznie zacząć ten temat. Wiedza to Potęga moim zdaniem robi największą furorę na wszystkich takich spędach imprezowych. Jeśli jesteście fanami takich quizów jak telewizyjnych, jak Milionerzy, czy też no, co tam jeszcze mógłbym wymieniać, a wymieniać, no po prostu tu badamy swoją wiedzę, razem oczywiście ze swoimi znajomymi. I są dwie odmiany tego, od razu mogę powiedzieć na wstępie. I odkąd mamy pierwszą i drugą część, no to cóż, i jedna i druga ma swoje zalety i wady, więc teraz może pierw przejdźmy do tej standardowej edycji, którą pamiętamy, z którą mieliśmy pierwszą styczność. I powiedz mi w ogóle, Kurczak, jak wrażenia twoje po Wiedza to Potęga.
Znaczy ja też bardzo lubię Wiedzę to Potęgę, głównie z racji tego, że jest na te 6 osób, czyli znowu powtórzę to samo, jeżeli się widzimy, nie jesteśmy tak bardzo po prostu ograniczeni, że mogą być tylko 4 osoby, tylko może być faktycznie 6, więc możemy sobie pozwolić na trochę większą ilość osób. To też nie jest mój faworyt generalnie, Wiedza to Potęga, nie, to nie jest mój faworyt, ale bardzo lubię tą grę, najczęściej ją wybieramy z uwagi na ilość uczestników.
Nie? No dziwne. Bo ty lubisz tą grę, bo wygrywasz, a nawet nie znasz odpowiedzi na pytania.
Zdarza się bardzo <laughs> często, że nie znam odpowiedzi na żadne pytania, <laughs> wygrywam. Co mogę powiedzieć? Jak już powiedziałeś, są dwie odmiany, czyli ta Wiedza to Potęga dekady dla mnie przoduje z uwagi na to, że jest po prostu różowa. Na pewno jest bardziej dynamiczna, bo te wszystkie akcje zagrywkowe, które są podczas gry, odbywają się znacznie szybciej. Różnica, ta chyba taka największa, która Odróżnia, to jest to, że schemat pytań.
Mhm.
Wiedza to potęga w tej oryginalnej wersji pierwszej. Jak wejdziemy w jakieś pytanie, to cały czas je pogłębiamy, tak? Czyli jeżeli wejdziemy w sporty, to potem mamy pytania na przykład o zawodników, potem będą po prostu o jakieś tam ewentualne mistrzostwa. Czyli to pytanie zaczyna się coraz bardziej zagłębiać. Jeżeli ktoś nie wpadnie w swój rodzaj kategorii, no to może mieć duży problem.
Tak, tam jeśli chodzi o tą standardową edycję, to dobrze pamiętam, tak jak ty mówisz, były takie sytuacje, że pierw wchodzimy na przykład w kategorię sport, tu mamy pytanie odnośnie kategorii sport, nagle mamy później pytania związane na przykład z postaciami ze sportu, już to jest tak bardziej skoncentrowane, a potem możemy nawet mieć jeszcze coś z tej, w ogóle z tego świata sportowego.
Natomiast kiedy były jakieś mistrzostwa albo coś tam, kiedy ktoś strzelił bramkę, tak samo jeżeli wejdziemy w kategorię filmy, potem mamy pytania o nazwiska aktorów, o jakieś tam, jakie postacie zagrali, kiedy mogli dostać Oscara na przykład, czyli jest ten schemat takiego zagłębiania się coraz bardziej w to pytanie i w tą jedną kategorię.
Tak, na przykład kiedy odbyła się olimpiada. Mhm, dokładnie. Tak. Mhm. W tą jedną kategorię, którą wybierzemy, aż do...
I one są coraz bardziej szczegółowe i chyba tyle, natomiast
Mhm. Znaczy tak, no jeśli chodzi o te dwie wersje, to tutaj plusami na pewno plusuje bardzo standardowa edycja, ta pierwsza edycja. Wiedza to potęga tym, że mamy strasznie duży, szeroki wachlarz pytań i my się tak nie ograniczamy w coś, bo przy tej drugiej edycji ona jest bardziej dynamiczna. Tam te animacje są bardziej takie szybkie, żwawsze, że po prostu jeśli nawet wybieramy, bo tutaj to jest to, co wspomniałaś, czego nie rozwinęliśmy, zagrywki, czyli kiedy mamy te pytania, pojawiają się te pytania, my możemy naszym współzawodnikom przeszkodzić. Przeszkadzamy właśnie tymi zagrywkami, one tak się nazywają, czyli możemy zamrozić im ekran, który muszą stukać, aby go odblokować, albo wrzucić suwaki, pacia, czy jakieś tam inne rzeczy, że trzeba coś robić po prostu zanim odpowiemy, zobaczymy w ogóle odpowiedź na pytanie, to musimy coś zrobić na ekranie, że to jest taki przeszkadzacz, który może spowolnić naszych tutaj konkurentów do tego, żeby odpowiedzieli.
Tak, suwaki, czyli najpierw rozsunąć pytanie.
I te animacje są szybsze, ale zarazem właśnie ta druga edycja jest, to się nazywa edycja dekady.
No to może
Ona jest tylko i wyłącznie skierowana na, tak jak tytuł mówi, dekady, czyli przedziały czasowe. Mhm.
są chyba, nie wiem, 3-4 pytania i z powrotem się jesteśmy w wyborze tej kategorii z lat 80., 90., tak pierwszej połowy bądź drugiej XX wieku.
Tak, więc odkąd gramy, a bardzo długo gramy, mi się jeszcze ani razu nie zdarzyło, żebym usłyszał to samo pytanie.
To samo chciałam powiedzieć, dokładnie to samo chciałam powiedzieć, że bardzo dużo gramy i odkąd gramy ani razu nie powtórzyło nam się pytanie.
Tak. I hitem jest chyba jeszcze to, że one są ciągle, moim zdaniem, tak mi się wydaje, one są na bieżąco aktualizowane, bo dopiero co taki nieznany, mało znany reżyser w Polsce, kojarzony z przyprawą Vegeta, <laughs> wypuszczał jakiś film i ja patrzę, nagle gramy wspomnienie tego reżysera i na temat tytułu filmu, który wypuścił. Mówię, jak, kiedy? Czyli po prostu te aktualizacje widać są, że ta gra jest zaopiekowana, że ciągle mamy te pytania, aktualizowane są na czasie, więc jak najbardziej na tak. I wiedzę to potęgę ja osobiście naprawdę mocno bym polecił, jeśli chodzi o takie spędy imprezowe w domu, żeby troszeczkę się wychillować przed telewizorem i zarazem pośmiać, żeby się pobawić.
Też polecam.
I przejdźmy dalej, myślę.
Ach, witam, witam.
To jest chyba mój faworyt, choć obiecałem sobie na...
Przepraszam Cię, ale w wiedzy to potęga powiedziałeś, że wiedza to potęga to jest Twój faworyt. Ja powiedziałam, że to nie jest mój faworyt właśnie dlatego, że chciałam powiedzieć, że to jest mój faworyt.
Okej, dobrze, może po prostu mój błąd jest taki, że ja naprawdę bardzo dużo tych gier, które tutaj wymieniamy, ja bardzo lubię, bo naprawdę można się świetnie przy nich bawić i Frantic jest pozycją dla mnie jedną z lepszych.
<laughs> Dobra, ustalamy, że to jest nasz faworyt i oboje tak twierdzimy, <laughs> że to jest nasz faworyt.
No mieliśmy tego nie robić, ale widać, że no, nie da się inaczej. Frantic będzie chyba naszym faworytem. Dlaczego? Ponieważ jest to gra, choć jest to gra na 4 graczy, od 1 do 4 graczy, to jednak jest to czysta gra rywalizująca w wielu różnych rozmaitych kategoriach.
Mhm. Myślę, że największy ubaw jest zawsze przy tej grze, ponieważ tutaj mamy do czynienia z bardzo dużymi...
Abstrakcyjnymi tymi kategoriami. Ja mam takie wrażenie, że to są na przykład <laughs> skonstruuj jakiś pojazd i ten pojazd może mieć betonowe koła albo coś innego i to konstruujesz innemu graczowi, który ma tym pojechać i to sobie tak uprzykrza ci życie. Albo jakieś...
Znaczy bardziej właśnie chciałam powiedzieć o tym sabotażowaniu innych graczy, że to jest gra, w której bardzo możemy sabotować innych graczy, możemy im utrudniać rozgrywki, podkładać bomby, właśnie o te samochody, o których wspomniałeś, czyli budujemy pojazd, którym oni będą musieli dojechać do mety, możemy mieć betonowe koła.
Mhm.
No i to już nie będzie takie łatwe, więc to jest gra, która ze śmiechem na ustach powiem, niszczy przyjaźnie, ale bawimy się przy niej, wydaje mi się, zawsze najlepiej.
Tak, choć tutaj, tak jak jeszcze przy Wiedzy to Potęga, która naprawdę ma te ekstremalne pytania i tak samo tej pierwszej pozycji Wiedza to jesteś ty, tak tutaj nie wiem, czy Frantic, no niby nie widzę takich rzeczy, które są tylko stricte dla dorosłych, ale no mam takie poczucie, że ta cała atmosfera tego wszystkiego, co tam się dzieje, jest taka, no nie dla najmłodszych mimo wszystko, no nie wiem, mam takie...
No może tak, ten listek czasami coś potrafi powiedzieć, może to być taki żarcik dla dorosłych, tak, okej, zgadzam się.
Ten prowadzący ma takie swoje podteksty, tak, też ma to takie... Tak, to bardziej, że tak powiem, jest ukierunkowane rzeczywiście, chociaż mamy tutaj kategorię wiekową, że jest od lat 3.
Ale nie jest to absolutnie, żeby tam dziecko nie mogło w to zagrać.
Nie, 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 broń Boże. Wydaje mi się, że to jest taki zabieg, jak mieliśmy no, pierwsze do czynienia w tych animacjach kinowych, jak Shrek, czy że coś tego, że mamy ten poziom żartu taki, że dorośli śmieją się z czegoś innego, bo wiedzą, a młodzi się śmieją z czegoś innego i nie zdają sobie sprawy, że po prostu dorośli widzą w tym ten podtekst, którego to niewinny umysł dziecka jeszcze nie widzi.
Tak. Mhm.
Więc jak najbardziej myślę, że...
Aczkolwiek jest niegroźny ten wątek.
Nie, no jak najbardziej, nie jest w ogóle groźny. W każdym razie to nie jest tak, że tylko mamy tą kategorię związaną z samochodami, co powiedzieliśmy. Jest ich bardzo dużo, one są różnorodne. Uważam, że jako gra taka rywalizująca między graczami jest to best of the best i nawet kilka sesji, te trzy sesje z rzędu powodują, że no nie mamy czegoś takiego, że już starczy i że już znajdźmy coś innego, tak?
Mhm. Mhm.
Więc naprawdę fajna gra.
Natomiast jeszcze chciałam dodać, że to jest typowo gra, uważam, zręcznościowa, tak? Te wszystkie gierki, mini gierki, które tam są, są grami, gierkami, minigierkami zręcznościowymi.
Tak. Tak, to na pewno tak.
Mhm. Tak jak wiedza to potęga było o tej wiedzy, czyli odpowiadaliśmy na pytanie, tutaj są, <clears throat> podsumowując, to jest typowo gra zręcznościowa, rywalizująca.
Mhm. Tak, tak. I to zdecydowanie będzie gra, którą musicie mieć, jeśli chcecie się dobrze bawić przed telewizorami razem, że tak powiem, czy w rodzinnym gronie, czy też ze znajomymi.
I must have. <laughs>
Chimparty. Go ape with one button controls. Thousands of colourful custom chimp combinations.
Kolejną pozycją, która gdzieś poniekąd mnie spokusiła, żeby w to zagrać, to był moment, kiedy ja gdzieś powoli przez Kurczaka zostałem zarażany takim światem planszówek. To jest w ogóle coś inny temat na inny film, ale w każdym razie gdzieś tam zaczęliśmy grać trochę w planszówki, odchodząc, odpoczywając zresztą od tego ekranu i zobaczyłem nagle tą grę. I ta gra, Szymparty, to jest taka, bym to nazwał, że troszeczkę ta cała akcja dzieje się na takiej planszy, gdzie rzucamy tymi multimedialnymi kostkami i tam gdzieś tymi postaciami, w które się wcielamy, rywalizujemy na tej interaktywnej planszy w kolejnych zadaniach, które są. Ta gra również jest do czterech graczy.
Mhm. Tak, też jest na 4 osoby.
Do czterech graczy i wcielamy się w sympatyczne małpki, które no muszą dojść z punktu startu oczywiście do punktu mety. Pierwsza osoba, która pojawi się na tej mecie, oczywiście wygrywa. I powiedz mi, jak twoje wrażenia po Szymparty? Kiedy ja to przyniosłem do domu, czy co o tym myślisz?
Znaczy ja bardzo lubię tą grę i głównym powodem, dla którego ona dostaje ode mnie bardzo dużego plusa, to jest jej grafika, kolorowość, barwne postacie. Jest chyba taka najbardziej kolorowa, najbardziej przyjazna, najbardziej bajeczna. Tak bym to nazwała.
Zdecydowanie ze wszystkich pozycji, które dziś wymieniamy, to będzie chyba gra, którą najlepiej usiąść z dzieciakami.
Dlatego to jest ogromny plus. Tak. Mhm.
Bo to, no to po prostu sama ta animacja, tak jak Kurczak wspomina, ale tak samo jeszcze te zadania, które tam są, tak? Albo trzeba lecieć małpką, no i pierdzieć. No co, no to no nie mów, że się nie ubawiłaś, kiedy...
Kiedyś była taka gra Latające chomiki, trochę na podobnej zasadzie to działało. Też się latało tym chomikiem i on tak troszeczkę latał, jak się klikało tą myszką i tu jest To jest to samo. <laughs>
Ja tymczasem grałem w Quake'a. <laughs>
W każdym razie jest to gra na 4 osoby, więc też niestety rzadko sobie możemy pozwolić na to, żeby po nią sięgnąć, bo mamy trochę więcej znajomych. Natomiast na większą ilość...
Mamy znajomych, ktoś nas lubi.
<laughs> Tylko tak mówią. <laughs>
Przychodzą, bo gry mamy.
Tak, to jest jedyny powód, dla którego się z nami zadają, bo mamy te gry. Natomiast no też nie wyobrażam sobie jej na większą ilość osób, bo myślę, że przy większej ilości osób tak samo Frantic, tak samo Szymparty byłoby to mocną przeszkodą.
Mhm.
Ale chciałam powiedzieć o minusie tej gry, niestety.
Hmm?
Przeszkadza mi jakby losowość w tej grze. W sensie takim, że często zdarza się, że nawet osoba, której najlepiej idzie, może przegrać. Przez ten układ na tej planszy, ponieważ schemat jest taki, że ta osoba, która jest ostatnia na planszy, rzuca kostką.
Tak, to jest... To prawda.
Jeżeli rzuci na przykład ileś tam pól pójdzie i ktoś stoi na tym polu, to automatycznie też go przeskakuje. Są też pola, które na przykład dodają 5 punktów do przodu albo każą się cofnąć.
Znaczy są dwie strony tego medalu, ponieważ no, z jednej strony...
I jest, moim zdaniem ta gra jest troszeczkę, brakuje mi, wiesz co, tego takiego schematu. Ona jest moim zdaniem za bardzo losowa, nieprzewidywalna.
Ale to są, znaczy widzisz, to są takie plusy i minusy. Ja tak przynajmniej uważam.
Plus i minus. Mhm.
Plusem jest to, że dla osób, które bardzo szybko potrafią stwierdzić, że ła, nie dam rady, dobra, to już sobie odpuszczam, bo wy jesteście daleko, ja jestem tu. To jest taki plus, że tutaj się nigdy nie poczują, że już są na straconej pozycji i że nigdy, nigdy już nie wygrają w tej partii.
Tak, to prawda. Mhm.
Z drugiej strony, no faktycznie może to być niesprawiedliwe trochę dla osób, którzy bardzo przodują, bo się nagle może okazać, że no ten ostatni będzie zwycięzcą, tak na dobrą sprawę.
Ale to samo jest przy wiedzy to potęga. Tak.
No ale to jest gdzieś poniekąd ten urok tej gry, no i albo się to akceptuje, albo nie. W każdym razie
W gruncie rzeczy chodzi o to, żeby się dobrze bawić, a na pewno się dobrze można przy tej grze bawić, bezapelacyjnie.
Tak. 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 I pierdzieć.
I
Można na legalu, pierdzieć można na legalu małpami, latać można po całej dżungli, pierdzieć małpą. No słuchaj, no co jak co, podobała ci się ta kategoria? Miałaś latające chomiki pierdzące, teraz masz małpę pierdzącą. No, na legalu.
Jesteś gotowa?
Pewnie, że jestem.
So.
I ostatnią pozycją, z którą mieliśmy do czynienia, był ukryty plan. No i tutaj ten ukryty plan, dlaczego on się u nas w ogóle pojawił? To w żadnym wypadku nie jest już gra familijna. To jest gra tego typu, jeśli kiedyś widzieliście gry Until Dawn albo Detroit Become Human.
tylko to jest taka mocno skrócona wersja.
Tak, znaczy tak, oczywiście.
<laughs> Okrojona.
To są tego typu gry. To jest interaktywny film, w którym podejmujemy decyzje, w którym musimy czasem szybko reagować, odpowiadać na pytania. No tutaj po prostu w tej grze mamy pewnego rodzaju wątek fabularny, kryminalny. I szczerze mówiąc, Kurczak, ty trochę powiedz, bo kiedy ty w to grałaś, to ja spałem.
Znaczy my graliśmy w to raz, ja później jeszcze zagrałam w to z kimś jeszcze.
Ja lubię, kiedy ona mówi, kiedy gramy razem, kiedy ja śpię, a ona gra. To są takie fajne właśnie stwierdzenia.
Nie, graliśmy razem, bo tam też są takie zadania, nie wiem, czy wzięliśmy współpracę, czy rywalizację, bo tam też są dwa schematy, w które można zagrać. Natomiast do czego dążę? Do tego, że zagrałam z tobą, zagrałam potem jeszcze z kimś i uważam, że to jest gra na maksymalnie 3 razy.
Tak, tylko powiedzmy sobie też otwarcie.
Ona się niczym praktycznie nie będzie różniła przy tej drugiej czy trzeciej zagrywce.
Ty...
Okej, może tam wyjść jakiś mały, drobny niuans, szczegółek po drodze, że na przykład możemy mieć troszeczkę inaczej, pomimo tego, że wybieramy inne opcje i ta droga jest inna, to i tak, i tak wiemy, jaki jest finał.
Mhm. Znaczy tutaj no, to jest coś chyba, o czym warto wspomnieć. Jak Kurczak grał i przyszedł raz solo, potem poszedł i pograł ze znajomą, to już satysfakcji dla ciebie nie było, bo ty już wiedziałaś, co cię spotka, a co będzie, ewentualnie,
Nie było. Mhm. Starałam się wybierać inne ścieżki niż za pierwszym razem, które i tak dokładnie tak.
które i tak nie miały zbytnio wpływu na całą fabułę, więc to jest gra jednego scenariusza na jedną zabawę.
Mhm. Natomiast uważam, że mimo wszystko, bo tak troszeczkę chyba poszliśmy w minusy, a uważam, że warto sobie spróbować w nią zagrać. Tutaj absolutnie nikogo nie chcę do tej gry zniechęcać.
Mhm.
Uważam, że fajnie sobie w nią zagrać, jeżeli macie okazję kupić, nie wiem, może tam na jakiejś promocji trochę taniej albo coś pożyczyć od kogoś, to jak najbardziej Was zachęcam.
Na jeden wieczorek możecie sobie zobaczyć, tak?
Jest to gra, w którą mimo wszystko warto sobie zagrać, tak?
No tak. Więc słuchajcie, dziś taki odcinek właśnie tych gier zabaw prosto z salonu, kiedy chcecie pograć ze znajomymi w coś i nie macie dodatkowych padów, to gry z serii PlayLink idealnie się sprawdzą na takie sytuacje.
Ja tutaj coś chciałam powiedzieć, że największym minusem tych gier jest to, że jest ich tak mało.
A to prawda. I to zdecydowanie jest minus wielki dla Sony, bo ja odkąd pamiętam, gdzieś poniekąd chodziło o to w konsolach, że to była magia konsol.
Tak. Zdecydowanie powinno być więcej. Mhm.
Jak miało się komputer w domu, to była myszka, klawiatura i się w coś grało, ale konsole dawały coś, czego nie dawały komputery na te czasy, kiedy ja byłem jeszcze młody.
Mhm.
O Jezu, ile to było lat temu. W każdym razie, no smutno mi się zrobiło, co.
30 lat to wcale nie jest tak dużo. <laughs>
Przestań. Przestań. W każdym razie konsole zawsze miały tą magię, że ja biegłem do swojego kolegi i mogliśmy we dwójkę przejść jakąś grę razem i to były te emocje. Nie, że gramy w FIFA, nie, że w Mortal Kombat, tylko przechodzimy coś wspólnie razem. I tego mi bardzo brakuje w dzisiejszej generacji konsol, które stawiają mocno na rozgrywki online, czyli po prostu bawmy się, ale z obcymi osobami.
Tak. Mhm.
No to żebyśmy my się pobawili w domu, to co?
To jest smutne.
Muszę kupić dwie konsole, kurczak idzie do sypialni, ja idę tu, my się zamykamy, no i wtedy se gramy.
Tak.
No nie o to chodzi.
To jest zdecydowanie przykre, że jest stanowczo za mało gier, dzięki którym moglibyśmy się spotkać i tą na żywo tej trochę interakcji poczuć ze sobą.
Więc tak, bo się umówmy, że mamy takie czasy, że Dorośli ludzie grają w gry. To już jest ten rocznik, który my reprezentujemy, starsi i młodsi też. To już jest taki rocznik, kiedy starsi też grają, no bo jak my graliśmy w Pegasusy czy inne rzeczy, no to była, tak, Amigę, my jeszcze pamiętamy Amigę, my jesteśmy dinozaurami.
Amigę. Zwijaliśmy kasetę ołówkiem.
To ty chyba. No to podsumowując dzisiejsze nasze wypociny prosto z kanapy z naszego salonu, te gry, które dziś omawialiśmy, pokazaliśmy, są to gry, które możecie dostać bez problemu w każdym sklepie elektronicznym. Te gry sięgają w okolicach 50 zł, jeśli chodzi o cenę, więc to wcale nie jest duża cena, ale też pamiętajcie, że za tym idzie, że nie jest to gra długa, fabularna, tylko jest to czysta imprezowa gra, gdzie możecie spotkać się ze swoimi znajomymi, pograć to bądź też w swoim rodzinnym gronie w domu. My omówiliśmy dzisiaj tylko gry, z którymi mieliśmy styczność, ale zarazem chyba wszystkie te tytuły, które pojawiły się na polski rynek z polskimi napisami, bądź też z polskim dubbingiem. One wszystkie miały polski dubbing akurat.
Właśnie. Nie wspomnieliśmy o dubbingu. To był tak szybciutko chyba. Genialny dubbing w Wiedza to potęga.
No to bo Boberek mówi, no Boberek, nasz Boberek, nasz Nathan Drake, nasz człowiek z jednego dużego sklepu
Tak, więc tutaj bardzo duży... <laughs> Więc tutaj bardzo duży chapeau bas, ale nie wiem, kto dubbingował Liska, ale uważam, że też dubbing Liska jest bardzo fajny.
we Frantiku, tak.
Uważam, że w ogóle mamy bardzo polski dubbing w grach. Bardzo dobry polski dubbing w grach.
W ogóle dobry dubbing.
Tak, i w bajkach też mamy bardzo dobry dubbing.
No i słuchajcie, no do brzegu idąc, te wszystkie pozycje, które wymieniliśmy, są dostępne na naszym, że tak powiem, naszym rodzimym języku.
<laughs>
Są jeszcze inne gry z tej serii playlinkowej, które zdarzało mi się zobaczyć na PlayStation Store. Nie badałem ich, nie wiem, o co chodzi, ale to są gry już z zagranicznego rynku, które na pewno nie mają wsparcia polskiego języka. Więc jeśli testowaliście te gry, graliście, to dajcie znaka w komentarzach, czy wam się podobały, a jeśli przymierzacie się do zakupu i borykacie się jeszcze z co dokładnie by było dla was dobre, to też napiszcie, my na pewno odpowiemy, co i jak dokładniej przy danej pozycji, która was zainteresuje. A my idziemy.
Znaczy każdą z tych gier warto zakupić i warto w nie zagrać. Każdą.
No tak, no tak.
Nie ma tutaj złych gier. Wszystkie są dobre.
Tak, wszystkie, bo kurczak wybiera, to wszystkie są dobre. No.
<laughs> Tak.
My idziemy dalej grać. Będziemy teraz cisnąć temat bardzo drażliwy. Ale to już zobaczycie niedługo. Co to jest za gra? To jest gra, nie mów, to jest gra, która jest prawdziwym testem dla każdego związku.
Dobrze.
To jest gra...
Tak jak Frantic jest testem przyjaźni, tak ta gra, w którą będziemy grać, o której nie mogę Wam powiedzieć, <laughs> jest testem małżeńskim i może zniszczyć.
Nie możesz. Tak. Tak, jeśli widzicie tę łysinę, która się pojawia albo siwe włosy, to jest przez tą grę.
My rozpoczynamy mały let's play, który już niedługo zobaczycie. Zobaczycie, z czym się będę ja przede wszystkim mierzył, bo tak jak mówię, to jest test dla związku, ale nie powiedziałem, że to jest test dla dwójki. To jest dla mnie przede wszystkim test, tak?
Chyba najtrudniejsze w tej grze to się mierzyć ze sobą, a nie z tym, co jest w grze.
Tak, dokładnie. Więc zobaczycie, słuchajcie, jeśli zainteresowało Was to dzisiaj zobaczyliście, czy podobała Wam się taka forma też opowiadania naszego, napiszcie w komentarzach, będziemy wiedzieć, czy to, co dzisiaj zrobiliśmy dla Was, jest fajne, czy Wam się to podoba. Może też macie jakieś pozycje, które chcielibyście, żebyśmy zbadali, bądź też opowiedzieli, może z nimi mieliśmy styczność, albo też się za nie zabierzemy. Ja też mam jeszcze kilka fajnych pomysłów na kurczaka, ale to zobaczymy po prostu, czy on da radę, bo tak chodzi mi bardzo głośno po głowie to, żebyś ty pograła w jakieś fajne horrory i zobaczymy, jak ty dasz radę, bo tutaj tylko jakieś różowe teleranki lubisz sobie oglądać, a nie jakieś dobre horrory typu Outlast. Więc
Grałam w Until Dawn, wystarczy.
tak, i też dobra gra. Słuchajcie, dzięki za dziś, to wszystko, do następnego, cześć!
Bardzo dobra.